Panie prezesie, serdecznie gratuluję zdobytej nagrody Jakość Roku Srebro i chciałabym zapytać, jaką wartość ma dla Państwa zdobyte godło w siódmej edycji konkursu Jakość Roku.
Ja również dziękuję kapitule za przyznanie po raz kolejny nagrody. To jest zaszczyt odbierać nagrodę w takim gronie, w takim, w gronie tak zacnych firm, najlepszych firm jakościowo w Polsce. Zna-, znaczenie nagroda ma bardzo duże. Jest to wyróżnienie zarówno dla nas, dla pracowników wszystkich, którzy przyczynili się do tego, że jakość jest na takim poziomie, że została przez Państwa doceniona.
Dokładnie. Jakość jest bardzo istotna. To często jest postrzegane jako slogan, prawda? Taka wypowiedź. Chciałabym Pana zapytać, dlaczego firmy, które przykładają wyjątkową dbałość i wagę do jakości, powinny zdecydować się na udział w konkursie Jakość Roku? Dlaczego jest on tak wartościowy, tak bardzo wartościowy?
Z jednej strony jakość bardzo mobilizuje do tego, żeby ciągle poprawiać to, co się robi. Jakość to jest to wszystko, co oferujemy klientom, żeby, żeby klienci dostali to, czego oczekują. I <clears throat> nie jest to jednorazowe wydarzenie czy jednorazowe działanie, ale proces polegający na ciągłym doskonaleniu. I udział w takim kon-, konkursie mo-, mobilizuje do takiego ciągłego doskonalenia i po-, poprawiania tego, co się, co się robi, a to przynosi dużą satysfakcję.
Mam jeszcze jedno pytanie. W jaki sposób zamierzają Państwo wykorzystywać zdobyte godło Jakość Roku Srebro?
Na pewno chwalimy się tym wśród i pracowników, i dostawców, wśród klientów. Natomiast samo godło, sam tytuł nie jest celem samym w sobie. Tak? Celem, celem jest rozwój firmy i równomierny rozwój oparty właśnie o, o, jak najle-, o jak najlepszą jakość. Klienci to doceniają poprzez to, że firma się rozwija, poprzez długoletnią współ-, współpracę z nami.